Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone.
No cześć, siemanko, z tej strony Pablito i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowej aranżacji i w dawno niewidzianym unboxingu. Tak, dawno tego nie było, bo nic nie zamawiałem takiego, a że zbliża się październik i zbliża się Halloween, wobec tego postanowiłem sobie zamówić dawno już niewidzianego Pixel Boxa. Tematem był horror, więc nie mogłem sobie odmówić, żeby go nie zobaczyć. Chciałem jakby zobaczyć. Chciałem sprawdzić, co w tym roku przygotowali nam twórcy Pixel Boxa w porównaniu do zeszłego. Z zeszłego roku w ogóle praktycznie nie pamiętam, oprócz tego, że była koszulka z Pennywise'em i to w zasadzie tyle, więc albo mam tak krótką pamięć, albo po prostu nie było co pamiętać. Więc ja jeszcze nie wiem, co jest w środku i zabierzmy się za otworzenie tego magicznego pudełka. Okej, aby tradycji stało się... Okej. Zobaczycie to najpierw wy. I tutaj widzę, że jest coś innego. Podnieś kartkę, aby przeczytać opis boksa, czyli rozumiem, że... Dobrze rozumiem, jest coś takiego teraz. Nie ma już tej dodatkowej karteczki. Zobaczmy wobec tego, co jest w środku. W środku jest niewiele. Ale polecimy po kolei w takim razie z tą kartką, co znajdziemy według opisu. Wesoły clown z sąsiedztwa, czyli licencjonowana figurka Pop. Dobra, i mamy w takim razie pudełkę Pop z filmu To. I to jest już moja druga figurka Pennywise'a. Odłóżmy to sobie może na ziemię. A ja wam pokażę tą drugą figurkę. Drugą figurką był Pennywise z papierowym statkiem i jak widzicie był znacznie mniejszy od tego, który mamy teraz. Tak naprawdę podobają mi się obie, tylko dlaczego ta jest większa? No dobra, nie będę się nad tym zastanawiał. W każdym razie postawię tutaj obie. Może tutaj, bo nie wiem, czy są w kadrze, bo nie widzę siebie, jak nagrywam. Papierowa kaseta wideo, czyli licencjonowany zeszyt w kształcie kasety VHS z serialu Stranger Things. Słuchajcie, to podoba mi się akurat naprawdę bardzo. Jako że jestem fanem zbierania wszelkich zeszytów i notesów, w których nigdy nic nie zapisałem, bo jest mi zawsze szkoda, bo zawsze twierdzę, że to będzie zeszyt do czegoś naprawdę super i to super nigdy nie nadchodzi.
O. On jest w takim papierowym pudełku. Ładnie wygląda, na półce będzie ładnie wyglądał na pewno. No i notes sam prezentuje się tak. I tutaj jest tył. Tutaj mamy napisane Eleven Friends Don't Lie. I tu jest napisane zasada pierwsza, zawsze trzymaj opuszczoną kurtynę, zawsze otwieraj drzwi, kiedy słyszysz sekretne pukanie. Nigdy nie wychodź na zewnątrz sama, zwłaszcza podczas dnia. Mamy tutaj jeszcze zestaw naklejek, tu są takie grafiki z filmu. Sam zeszyt ma taki tutaj czarny grzbiet i bardzo ładne kartki w dużą linię. Super, bardzo mi się podoba. Jestem tutaj akurat bardzo pozytywnie zaskoczony i naprawdę jestem podjarany. Dobra, przestawmy tutaj naszych klaunów. Ok. Dobra. Ostatni krzyk mody, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie limitowana koszulka. Zobaczmy wobec tego, czym jest ta koszulka. Również pokażę ją Wam najpierw. Co jest w środku? Co w środku? Co jest na koszulce? Boże, z krzyku. To jest mój ulubiony horror i po prostu powiem Wam szczerze, że ostatnio dosłownie przeszukiwałem internet, żeby kupić sobie jakąś koszulkę z filmu Krzyk. Powiem Wam, że to jest dla mnie super, naprawdę pozytywne zaskoczenie teraz, bo akurat tego się nie spodziewałem. Widziałem, że Krzyk gdzieś był na zapowiedziach tego Pixel Boxa, tego tematu horror, ale raczej nie sądziłem, że cokolwiek z Krzyku znajdzie się w pudełku. Także powiem Wam, że super. Także jak dla mnie Pixel Box już jest na pewno lepszy niż ten, który był w zeszłym roku. Cukierek albo psikus, czyli dostępna tylko w tym Pixel Boxie limitowana przypinka. Okej, nieważne, to upadło. Limitowana przypinka to Trick or Treat, czyli taka stricte halloweenowa przypinka. Fajna, podoba mi się. Nosi ją z dumą. Oraz tylko w Pixel Box parasolka na głowę, czyli licencjonowana czapka z serii Resident Evil. Zimowa. Ładna, znaczy ładna, ładna, podoba mi się. Tylko to jest dosyć takie grube. Martwię się, czy to nie zacznie pękać po jakimś czasie. Założę, to w ogóle ma być z przodu, z tyłu? To jest w ogóle chyba bok.
Jak to się nosi? Założę to tak. Zobaczę później siebie na nagraniu, jak w tym wyglądam. Jest strasznie długa. O! No i dobra. Tutaj jest jeszcze naklejka, tak? Tak. Jest jeszcze naklejka, też trick or treat, taka jak przypinka. Cóż mogę powiedzieć? Dawno nie zamawiałem Pixel Boxa i tutaj było takie jakby odświeżenie. Nie obiecuję, że zamówię następnego, raczej ku temu się nie skłaniam, ponieważ jakby no, tak jak już mówiłem, będę zamawiał tylko te tematy, które mnie interesują. No jak widzicie, pierwszym tematem, który mnie zainteresował, był znowu horror, no bo jednak to jest coś, czym ja się zajmuję jakby hobbystycznie i możecie zobaczyć sami na kanale, że większość gier to jednak mimo wszystko horrory. Nowy temat to będzie science fiction, gwarantowane brandy to Star Wars i Rick and Morty. Powiem tak, cieszę się, że tego Pixelboxa zamówiłem, nie jestem zawiedziony, te pieniążki nie poszły na marne, także to był bardzo dla mnie udany powrót do jakby tej serii akurat, no bo ona nie jest specjalnie kontynuowana, zwłaszcza że tak jak już wspominałem, nie zamawiam nic. Także no ja jestem bardzo zadowolony, także Pixel Box naprawdę urzekł w to Halloween moje serce. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie o tych gadżetach, który z nich podobał Wam się najbardziej, a który najmniej, który wcale. Co sądzicie o tym Pixelboxie. No i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach różnych serii. Zwłaszcza, że nie było mnie jakiś czas na kanale, ponieważ przygotowywałem pewien projekt, który był dosyć czasochłonny i jakby chciałem go dopracować sobie do samego końca tak, jak chciałem, żeby on wyglądał, jak sobie go wyobraziłem i wydaje mi się, że sprostałem sam swoim oczekiwaniom. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Na razie nic jeszcze nie zdradzę, aczkolwiek to będzie kolejne wideo zaraz po tym. Także wyczekujcie. Ja Wam bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas przy tym unboxingu i trzymajcie się. Na razie. Cześć. Nie tęsknijcie.